Witam w kolejnej części pod tytułem Strategia matematyczno-statystyczna. Dlaczego taka? Przez swoje lata, już ponad 10 lat testowania strategii, wiem jedno, że żadna strategia, ale to żadna, na podstawie wskaźnika analizy technicznej w długim terminie nie będzie zarabiać. Dlatego, że są cykle giełdowe, są zmieniające się warunki na giełdzie i dlatego dany wskaźnik w długim terminie nie będzie działał. On może dzisiaj działać, działać przez rok, za rok przestaje działać i znowu może wrócić jego działanie na przykład za 5 lat. Statystycznie mówię. Więc najlepsze moim zdaniem roboty są oparte na statystykach i matematyce. Tutaj mamy właśnie taką typową statystykę. Jest to wykres indeksu S&P pokazany. Tutaj mamy od 2012 roku, jakie miał drawdowny, czyli jakie miał spadki kapitału w przeciągu 10 lat. No i jak łatwo zobaczyć i właściwie stwierdzić, w jakich momentach statystycznie znowu dobrze byłoby kupować po prostu ten indeks. Na stronie tutaj chart, V-chart, Y-chart, nie wiem jak to się czyta, nieistotne. Jest darmowa wersja, chyba 7-dniowa, można sobie wejść, aczkolwiek tego portalu nie będę omawiał, dlatego że przypuszczam, że nikt albo prawie nikt z tego nie skorzysta, ponieważ jest to narzędzie bardzo skomplikowane. Służy między innymi do analiz spółek, do właśnie robienia takich statystyk, jak jest tutaj. No, bardzo wiele korelacji, wyników finansowych, po prostu jest tam wszystko, wszystko związane ze spółką giełdową. Także ja już mam trochę tych spółek przeanalizowanych i obserwowanych, więc tak jak mówię, nie będę chciał wchodzić w szczegóły tego portalu, chyba że będzie z Waszej strony duże zainteresowanie, to wtedy to zrobię. No i wracając do tematu właśnie związanego ze statystykami, tego typu wykresy na przykład ze spółkami jest bardzo dużo i można fajne wnioski z tego po prostu Słowa mi brakuje. Można fajne wnioski z tego wyciągnąć. Tak na przykład jest spółka Apple, sorry, jest spółka Tesla i spółka Visa. Visa robi korekty powiedzmy maksymalne 30%, a spółka Tesla robi maksymalne powiedzmy aż 80%. Także też to jest warte uwagi. Tutaj na swoim blogu w zakładce tutaj edukacja i nagrania, nie nagrania, a sorry, webinary. Tu jest chyba świadomy trader, o strategia na S&P, czyli tą strategię, którą będę używał, też nie będę jej tutaj w tych materiałach omawiał, ponieważ ona po części jest omówiona tutaj, jak to wygląda. Także można sobie tu oglądnąć i macie konkretną strategię statystyczną, jeśli chodzi o indeks S&P. No i oczywiście to samo będzie działać na akcjach. Mam na myśli tutaj te spółki, takie molochy, takie, które mają od lat trendy wzrostowe. To oczywiście jak najbardziej ta statystyka będzie fajnie działała. Dobra, to tyle. Widzimy się w następnym wideo.